Siema, siema, tutaj Tomi, a w tym odcineczku zrobię najlepszy żelazny miecz, jaki da się zrobić na survivalu i spróbuję zrobić ten blok netherytu, gdzie pokopię trochę w netherze, powysadzam łóżkami. Jeśli chodzi o mieczyk, mam tutaj taki, znalazłem go w mieście Endu, bardzo dobry. Nie miał tylko niezniszczalności, ale dałem. I tutaj z kolego takie coś zrobiliśmy, że ja mu dam jednego konia szkieleta i dwie głowy zombie za taki miecz. Bo i tak mu miałem tak po prostu dać, to on mi też dał za friko. No i zobaczycie, tutaj mam taki, bym powiedział, magazyn, tak. Tutaj jest takie coś, tutaj właśnie on dał, Gunstar. Tutaj mam potki do alchemii. O, jeszcze tutaj dwie rudy diamentów, to mogę wykopać nawet. I oby była ósemka, to będzie koks. No to dobra. I jest piątka, nie najgorzej. Tutaj mam jeszcze rudy i będę coś pewnie <clears throat> budować. No to tutaj mam taki magazyn. Tutaj jest farma dyń, a tutaj farma marchewek. Już też w sumie duża. Zbiorę cało i zasadzę na nowo. Dynie tak samo. Już blok, znaczy nie bloków, tylko sztabek netherytu mam 7 i jeden scrap netheryt, wiecie, ten odłamek netherytu. No i dobra. Ciekawe, ile będzie marchewek. Ja obstawiam, że powyżej 3 staków będzie. Najmniej to 2,5. Coś tak myślę. I jest no prawie te 3 staki, tylko dwóch marchewek zabrakło. O, już nie mam miejsca, będę musiał to inaczej trochę zrobić. Tutaj mam takie łupy z mobów. Dzisiaj była burza w Minecrafcie, to zdobyłem z niej 11 główek zombie, dwie głowy creeperów i dwie czaszki szkieletów. Tutaj jest mój cały proch, tylko by się przydał jeszcze piasek. No ale dobra, teraz zrobię ten kozak miecz. Tutaj takiego strażnika zrobiłem.
No i dobra, 9 levela, to nie jest jakoś dużo. Będzie mieć wszystkie enchanty, jakie miał. No i dobra. No i mam właśnie najlepszy miecz, jaki da się mieć. Tutaj też Ganstar robił, a tutaj mam pszczoły i ule. O, i to wam mogę też pokazać. To jest bardzo ciekawe. Tutaj jest takie mini muzeum, bym powiedział. Tutaj koks jest mój. Znalazłem go w tej, jak się nazywa? No wiecie, w świątyni na pustyni, w skrzynce. Tak samo też Ganstar znalazł, więc dwa koksy mamy. Mamy dwie płyty Pigstep. Ja dwie znalazłem w bastionach. W poprzednim odcinku macie też jak, znaczy nie w poprzednim, tylko w ogóle. W odcinku jak podbijam bastion, macie tam pokazane, jak to płytę właśnie znajduję. No i dobra, to chyba na razie na tyle. Tutaj jest domek mojego brata. O, tutaj jest topielec oraz dymko. No to dobra, trochę tego piachu pokopię. Mam nadzieję, że uda się ten blok netherytu zrobić. Okej, mam Ender Chesta i Shulker Boxa. Ostatnio byłem na podróży szukając dżungli, jakieś 9000 kratek i nie znalazłem. Jeszcze teren się nie chciał dalej wczytywać. Nic ciekawego nie było, prócz tam wiosek i takich tam rzeczy. No to dobra, jeszcze tylko crafting będzie trzeba znaleźć. On był gdzieś tutaj. Chyba w tym miejscu? Dobra, jak nie tutaj, to w moim sklepie z miodem. Tutaj taki sklep na szybko zrobiłem. Jeśli chodzi o miód, to tutaj jest ul jeszcze jeden. To tyle mam. Trochę to nie jest aż taka najlepsza liczba. O, ja nie mogę, ale mało tego TNT. No ale dobra, miecz jest chociaż zrobiony jakiś fajny. No to pokopię tym TNT. Tylko żeby mnie długo nie tepało. Ale chyba jednak będzie. To by chociaż tutaj, gdzie jest zbudowanie terenu, szybko mnie tepnęło.
Mam trochę biedę teraz proch od creeperów. Będę musiał ich więcej zabijać teraz. Ale łatwo będzie, jak mam tego grabieża 3. No i okej, jesteśmy. Elytrę już założę. O, jak fajnie <laughs> zleciałem bardzo. Nie zabrało mi ani pół serduszka. Dobra, będę się tutaj kopać. No dobra, tędy już przejdę. Ale fajnie, naprawdę, jakby było to nawet dużo tego netherytu. Będę się bardzo cieszył. I nie, nic tutaj nie ma. Może tam zaraz będzie. O, ja ile tutaj tych dziur narobiłem. O nie, magma. No i już chyba koniec widzę właśnie tego, więc będzie nawet łatwo, myślę, że kopać. O nie, tutaj jest lawa. Wkopię się trochę niżej, bo tak to będzie więcej tego netherytu. Aha, i kolejne dziury po tym. I oby to była ostatnia część taka i tak. Ech, no jeszcze tutaj muszę to zniszczyć. Ten gravel. I znów niczego nie ma. Trochę słabo. Tyle prochu na to dałem, a nic nie ma. Właśnie, łóżkami miałem wysadzać. Zapomniałem aż, tak się zagadałem. Ale dobra, po odcinku powysadzam, ale chyba mam łóżka w Ender Chestie lub Shulker Boxie, z czego pamiętam. Tak, miałem trochę. Z tej podróży właśnie, z wiosek brałem.
To jednak tylko nie TNT tu będzie. Aha, dobra, bedrock. I zobaczę w tym shulker boxie. Chyba coś było. O! Bardzo duża. Nie no, aż taka duża to nie, ale fajna ilość łóżek jest bardzo. Na razie 3 wezmę. I tutaj przygotuję. No i nie ma niestety żadnego nederytu. Jednak się teraz znów muszę trochę wyżej chyba wkopać, coś mi się wydaje. Dobra, na tym poziomie już będzie najlepiej. O! I znalazłem. Dwa na pewno są. No i git nawet. I oby były trzy. Dobra, raz. No i trzy są. Kozak. Brakuje tylko jednej sztabki, bo jeszcze jedno mam w domu. Dwa i trzy. Jeszcze takie cztery się przydałoby znaleźć. Te z glitcha, pradawne szczątki. Nie tutaj, tylko o. No i kolejne. Nie wiem, po co ja tyle tego prochu marnowałem. Ale szybko wbiję. Jedna noc w Minecrafcie i z takim mieczem będzie stack tego prochu. No i nic tutaj nie ma. No to może będzie o w tym miejscu, ale przydałoby się wziąć jeszcze trochę łóżek. I odłożę tutaj to i Ender Chesta, albo nie, Ender Chesta wezmę. No i takie łóżka, a resztę zostawię do villagerów. I... O nie, tutaj lawa jest. No i tutaj nic nie ma. Niestety tak, nic nie ma. O, ja jeszcze gravel.
Będzie się trzeba przekopać przez niego. Kolejne łóżko. I kolejny nederyt. Jak na dziś bardzo dobrze jest z tym właśnie. I oby były chociaż dwa. No. Jak będzie trzeci, to kozacko po prostu. O nie, lawa. Tam już chyba żadnego nie było. Jak jakiś ominę, to piszcie mi w komentarzach. O nie, już trochę mało serduszek. Dobra, to zjem coś w takim razie. I czy tutaj jest coś jeszcze? Ale nic nie widzę. To właśnie w Ender Chestie. Może jeszcze coś będzie. I nie, nie ma. Nie ma niestety. No, tutaj jedwabny dotyk. I tak, 6 netherite'u. Brakuje jeszcze... Poczekajcie. Brakuje tylko jeszcze jeden. To dobra, te dwa łóżka poświęcę. Mam i tak trochę wełny. No i git. Po prostu. Źle postawione. Znaczy, dobrze było postawione, ale nie wiedziałem, jak to wysadzić. O, tam chyba jest lawa. Coś mi się wydaje. Tak myślę. I... Aha, nie. No to niestety tutaj nie ma żadnego netherite'u, ale... O nie, teraz znów za nisko się wkopałem. Ale mogę tak wysadzić. I... No naprawdę nie ma. Jeszcze lawa się rozlała. To TNT muszę chyba wysadzać.
Ale TNT też nic nie dało. Szkoda. Ale mam jeszcze 3, to raczej coś będzie. No i nic tutaj nie ma. Nadal. I dwa ostatnie TNT. Tylko w tych TNT jest nadzieja. Dobra, mam jakiegoś niefarta. Teraz ostatnie TNT. Jeśli w tym TNT nic nie będzie, to ja kładę łóżko. I oby coś było, ale... Nie, po prostu mam niefarta. Po prostu mam niefarta dzisiaj. Jak w tym nie będzie, to... Nie musiałem nawet łóżka dawać. Tutaj mam. Czyli to znaczy, że bloczek już będę mieć jeden. Nie no, koks po prostu. Jeszcze dwa zgliszcza. To znaczy trzy z wszystkiego. Dobra, tego łóżka już nie będę kłaść i jakoś dednąć by się przydało. Pójdę tam, gdzie jest lawa. Przy okazji się już tu podpalę odrobinę. Bardzo udany odcinek jest dzisiaj. Aha, zrespiłem się na spawnie. No i w takim momencie jeszcze mam lagi. Dobra, ten odcinek będzie bez żadnego cięcia. Będziecie mieli dłuższy przynajmniej trochę, bo teraz rzadziej wrzucam odcinki. Ten stak netherracka wywalę. Jeden nie jest mi potrzebny. I tak nic nie robię z netherracka, tylko mi skrzynki zawala. Nie no, kozak. Po prostu. Tu mam jakiś węgiel? Nie, tylko jedzonko. Tutaj jest. Nie. Nie. Ale tutaj jest. A w tym? W tym nie ma. Nie no dobra, kozak. O, tutaj mam jeszcze jeden.
Dobra, dam węgiel. Wolno się przepala, bo lagi są, ale co tam. I patrzcie, ile netherracka mam. Bym miał pewnie już dwie podwójne skrzynie, ale tyle tego wywalałem. Ja już więcej nie będę go zbierać. Dobra, kolejne. No i w tym shulker boxie jest, patrzcie, 7 sztabek. Jeszcze tutaj złoto. Ja nie mogę. Nie no, kozak. Za chwilę będzie ten moment, kiedy będzie jeden blok netherytu. Na razie jest 8 sztabek. Aha, nie mogę. Tutaj. No i dobra. Niech się te trzy poprzepalają. Tutaj nie miałem kotów gdzie dać, to do piwnicy. I tutaj chyba cave'a zrobię jakiegoś, żeby było tam można złazić. Nie wiem. Piszcie mi w komentarzu, co tutaj mogę zrobić takiego. Ja na razie nie wiem. No i jest. Jest blok netherytu. Tyle TNT na to dałem. Nie no, nie pół staka. Z 40 TNT? Nie wiem. Ale tyle TNT dałem na to. Nie no, nie wiem. Dam ten blok chyba do muzeum na razie. Ale i tak pewnie zrobię z niego sobie jakieś narzędzia i zbrojkę. Dobra, kozak. Blok netherytu w tym odcinku jest kozacko. I gdzie go dać? Ja myślę, że on może być o tutaj postawiony. Dobra, ja robię screena. No to dobra. Jeszcze tutaj tylko sobie ustawię. O, albo zrobię na miniaturkę może. O tak, o takie zdjęcie. No i ładnie wygląda. No więc dziękuję bardzo za oglądanie. Więc cześć i na razie.